Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie drodzy widzowie na kanale Mały Świat Jorgena, ogród, kaktusy i podróże. Więc witam was serdecznie w moim małym świecie i poniekąd się spodziewałem. Pojawił się pierwszy komentarz pod ostatnim odcinkiem na temat skrzydłokwiatu. Jak go zapylić? Czy będą z tego owoce? Jak to się je? No to co ja tu mogę wam powiedzieć. Zapraszam was do mojej kuchni. Halo, halo, witam was w mojej kuchni. Tak oto prezentują się skrzydłokwiaty. Liczba kwiatów 3, a nawet 4. Co to oznacza? Ano, gwiazda wieczoru to jest tutaj ten oto pierwszy kwiatek. Pierwszy kwiatek dzisiejszego dnia. Otworzył się i tak oto wygląda. Jeszcze świeży, można powiedzieć ciepły. Tutaj kwiat, który już utrzymuje się miesiąc czasu. Został zapylony sam z siebie, dzięki czemu roślina przygotowuje się do owocowania, do produkcji jagód, w których znajduje się owoc. Nasionko. Nasionko, panie Jorgenie. Tutaj jeszcze nie mam kwiatu, lada moment będzie. Kolejną gwiazdą jest oto ten skrzydłokwiat, z którego pobierzemy pyłek. Co i jak pobrać, no to zobaczcie sami. Najprościej bierzemy takiego kieliszek, pojemnik plastikowy, cokolwiek, aby ten pyłek mógł zostać w środku, chociażby na ściankach kieliszka. Biorę, ręką sobie muszę pomóc, a to nie jest takie proste, kiedy robimy bez statywu, ale proszę. Uchylamy do dołu, wsadzamy w środek kwiatu kieliszek i ostukujemy. Oczywiście mocniej. Ja już pyłek mam, nawet troszkę więcej tego pyłku udało mi się zdobyć. Idę z takim kieliszkiem, biorę w drugą dłoń pędzelek i ten pyłek przenoszę na wypustki do świeżego kwiatu. Z tygodniowego kwiatu pobieram pyłek, do świeżego kwiatu przenoszę pyłek. Oczywiście można zapylić tym samym pyłkiem tą roślinę, jeżeli wyrobimy się w czasie. Inaczej zasechnie. Tutaj niespodziewanie udało się to uzyskać. Prawdopodobnie ten sam pyłek jeszcze będę miał jutro i pojutrze. Jeżeli otworzy się kolejny kwiat, to zapylę. Ale o co chodzi z tymi kwiatami? Ano, są to kwiaty obupłciowe. Najpierw zaczynają kwitnąć w formie żeńskiej, czyli możemy nanieść pyłek, ale tego pyłku nie uzyskamy z kwiatu. Pyłek na kwiecie pojawia się po okresie około tygodnia, po dwóch, po trzech dniach. Nie od razu po otworzeniu kwiatu. Jak pojawi się pyłek, no to wiadomo, Od dołu do góry możemy go zebrać i przenieść na kwiat żeński. Ten żeński kwiat pierwszego, który mi tutaj dzisiaj kwitnie, tak, jest to forma żeńska. Za około tydzień czasu może być to forma męska. Pojawi się pyłek. Z tej rośliny mogę pobrać pyłek, przenieść pyłek do świeżo otworzonego kolejnego kwiatu. No dobra, co do owoców. Owoc fajnie by było po zapyleniu zamknąć w woreczku foliowym, zawiązać, dać troszkę wilgotności, ponieważ mając na oknie, na parapecie szybko wysuszymy tutaj i wypustki, i cały kwiat. Może nam po prostu uschnąć. Dając jej trochę wilgoci, mamy większe szanse, że pojawią się jagody. Jagody, no ale jak? Jak to będzie wyglądało? Ano, fokus. Tam, gdzie mamy wypustki, te wypustki z czasem zaczną nam pęcznieć, rosnąć, przerobią się po prostu w jagodę. Z tej jagody w środku będzie po 2, po 3 nasionka. Po 2, po 3 nasionka nawet możemy wyjąć i później posadzić, tak? Posadzić, wyrośnie nam kolejny skrzydłokwiat, nasz z hodowli. Wiem, że na Wikipedii jest informacja o zapylaniu, ale nie ma konkretów. Nie jest pokazane jak, co, gdzie. A na prośbę widza warto coś takiego nagrać. Zapytała się osoba, jak to zrobić, no to przekazuję wiedzę. Nie wiem, czy jest to zrozumiałe, czy nie. Najwyżej sobie to zaraz poprawię. No dobra. To by było na tyle. Pędzelek w ruch. Roślinka. Pobieramy pyłek. Kolejny kwiat. Owoce. Mam nadzieję, że za kolejny miesiąc już będą. Do 3, myślę, powinny się pojawić. I to by było na tyle.